Cześć, siema, Rafał, z tej strony Rafał, Rafał.
Mm, Tutaj wasi lubieni Aran. <laughs> Aran i...
Y, Dzisiaj kolejna recenzja
Tym, raz, tym razem w porównaniu do poprzedniej, którą, poprzednich dwóch, które były bez entuzjazmu, bez jakiegokolwiek życia, jest wręcz odwrotnie. Jesteśmy zadowoleni, bo obejrzeliśmy
Wolverina nowego.
najnowszego i powiemy, że
No, bar- mi się bardzo podobał.
podobał się, jesteśmy zadowoleni, tym bardziej, że tym bardziej, że hmm, no właśnie, zwiastuny i wszelkie recenzje.
Znaczy się zwiastuny, to tak, zwiastuny nie napawały zbytnim entuzjazmem, tak, po zwiastuny mam wrażenie, że będzie trochę taka sieczka, ale może to i dobrze, bo się nie zawiodłem, tak, byłem...
Tak.
No chole... no kurde, podoba mi się, no.
To wygląda, no.
Ciekaw, ciekawe był bardzo.
Mniej więcej chyba chodzi Rafałowi o to, że jeżeli nie, nie są zapowiedzi zbyt szumne i film jest dobry, to efekt jest dużo lepszy.
No i tak samo było z, wiem, powtarzamy się, ale tak samo było z Supermanem.
Poprze-
Też zwiastun Man of Steel nie był taki zbytni e, nawalony w efekty, tylko taki bardziej fabularnie opowiadający.
mm. Tak.
I kurde, film był zajebisty. I tak samo jest z Wolverinem. Kurde, zwiast, zwiastuny takie, a, efekt, ale kurde, no podobał mi się. Fabuła była zarąbista.
Tak, utrzymany w konwencji, już żeśmy wcześniej mówili, poważnej, to znaczy między sobą mówiliśmy.
Tak, taka po, też taka, zauważ, że teraz poważny, taka, taka po, poważny był ten Wolverine. O, o wiele lepszy od Wolverina poprzedniego Geneza, co była.
A tak, tak.
O wiele lepszy, z lep, ładniejsze efekty specjalne.
Kto nie oglądał, niech obejrzy sobie genezę, a później przyjdzie na to.
No, ale tak. O, akcja co? Akcja, akcja się dzieje bezpośrednio po trzeciej części X-Mena, co on zabił tą Jean, tego Feniksa, to się bezpośrednio po tym dzieje.
Tak.
Czyli to nie ma nic, nie ma nic wspólnego z Genezą.
I on w związku z tym ma pewną mamę. Y, tak. Y, co jest dobre, no bo w końcu złe nie jest. Wyszło, no naprawdę.
No, dwie godziny, no, siedziałem i no, kurczę, no, po, no nie wiem.
No ja, nie, ja powiem, że końcówka trochę dla mnie taka sztampowata, ja to powiem, bo taka nie, nie, nie...
No, końcówka trochę taka przekombinowana bardziej taka.
Tak. Y, no ale nie będziemy mówić, co to jest i o kogo chodzi.
Czegoś innego się spodziewałem. No, bo to będzie spoiler, taki duży, bardzo duży spoiler, ale no...
Tak, i to bardzo, no, bo to...
No co, no to co, no Hugh Jackman jak zwykle mi się zajebiście podobał w tej roli, on pasuje idealnie.
Tak.
Idealnie, no lepszego nie mogli wybrać. Jeszcze kurczę, jak facet ma ponad czterdzieści na karku, to wygląda kurwa, jest bud... kurde, jest, bud...
Nie.
jest, zbudo... jest zbudowany, no nie jeden mógłby mu pozazdrościć.
Na przykład ja, tak, i dlatego ćwiczę, gdzieś tam widzieliście filmik, gdzieś będzie znowu recenzja.
No kurde, prezentuje się niesamowicie jak na Wolverina.
Tak, ym,
Yy, no co, yy, komicznie, o, mniej komicznie wygląda, w sensie nie ma już takich włosów podkręcone jak w pierwszej części, nie wiem czy pamiętasz, miał takie, no takie, mm, takie miał rogi, teraz, ta, no teraz już bardziej, bardziej tak doroślej wygląda.
tak. E, loczki takie. Teraz wygląda naturalnie. Wygląda jak taki dzikus. Tak.
No co, no co, fabuła była super. Fabuła była super, bardzo do... no taka komiksowa, komiksowa.
Tak, i zapowiada się jeszcze kolejna część, ale to no, zapowiada się, jak to, jak to po Supermanie można się było spodziewać, tak i po tym się można spodziewać i czekamy.
No, no. Efekty specjalne bardzo, bardzo takie przyjemne dla oka były, przyjemne dla oka.
Bardzo dobre, tak.
Nic specjalnego takiego, ale przyjemne dla oka. Miło się ogląda.
Ale przyznam, że ta, co walczyła z tą la laską, tą lancą w sensie, ta się tym, tym kijem, takim kijem się posługiwała i walczyła.
Co, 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 co? Aha, no, no.
Kurde, to niesamowicie, do tego koleś z łukiem.
No, hum humor też był. Dużo, tak dużo humoru, zwłaszcza od Wolverina, <laughs> który...
Duży, no, to takiego humoru, który lubimy.
Tak, taki sarkastyczny humor. On tak jeszcze ten humor taki przedstawiał, nie, wy, nie wykazując uśmiechu na twarzy, nie? Taki sarkastyczny było bardzo.
Tak, tak, bawi, bawi sama sytuacja.
No.
Ym,
No co, sceny walk z Wolverinem również takie bardzo <clears throat> emocjonujące.
bardzo emocjonujące, tak. Prawdziwa walka, nie jakieś tam lelum polelum.
Nie, ja... Ja kupuję tego, tego aktora w tego Wolverina. Kupuję go. On we wszystkim jest taki... Yy, sprawia, że wierzysz w to na przykład, co on czuje w danym momencie, że na przykład smutek, Christian Bale.
Tak jak ten od Batmana, jak on się nazywa, nigdy nie pamiętam. O, Christian Bale, najnowszego Batmana.
Na przykład w danym momencie czujesz smutek, czy radość, to ty to czujesz, wierzysz mu to, że on jakby tego nie udaje, tylko gra.
Tak. I to różni aktorów, niektórych amerykańskich dobrych aktorów od naszych...
On nie jest amerykańskim, on, to jest Australijczyk.
Nie? No ale w każdym razie... Yy...
Wpadka, wytnę to, wytnę to.
A Boże! Yy...
O!
No ale w każdym...
Pamiętaj, w recenzji nie zdradzaj tego, co zawsze zdradzałeś.
No, że co, że się całują?
Że się całowali. O!
<laughs>
I to dwa razy. O!
I, i, i zaszło nawet coś więcej.
O!
<laughs> Oj!
O!
O, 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 nie, nie powinien tego wytnę.
O! O! A nie, wy, nie wycinaj.
A, wy, wytnę, a, no dobra, nie będę wycinał.
Fajnie. No, zmiana tematu. Fajnie podobał nam się powrót Jane, tak w tych.
Tak, takie retrospekcje.
Tak go nawiedzała w snach i to fajnie wyglądało.
Także panowie, nie zostawiacie ani nie zdradzajcie swoich kobiet, będą was tak nawiedzać. A jak, to przyjdźcie na Wolverina.
No tak. Jed... Trochę, no, jedyne co mi chyba przeszkadzało, to... Co ci przeszkadzało?
Hmm. Najbardziej? Tak myślę, kombinuję.
Mi najbardziej... Nie, o, wiem co mi. Mi trochę przeszkadzało to, że tej walki z... Brakowało mi walki z mutantami, tak? Już po tych wszystkich X-Mena jaki było, to wiesz, ciągle był mutant przeciwko mutantowi. Tutaj nie, tutaj był tylko jeden mutant.
A, zgadza się.
Tu był tylko jeden mutant, reszta to zwykli ludzie.
I to jest jakiś biedny mutant.
I tak ogląd- oglądając ten film miałem trochę takie dziw- dziwne wrażenie nowości. Że Wolverine walczy ten, tym razem z ludźmi, nie z mutantami.
No, tak, potwierdzam, było coś takiego.
I to tak fajnie, tak, że tak powiem, Urozmaicili w ten sposób, żeby dać szansę ludziom i pozbawili ten, nie leczył się. To, to, a, ale to w zwiastunie było.
A i wytnę. Było w zwiastunie, dobra.
Że w zwiastunie mówi, że on już się nie leczy tak szybko, tak?
Tak.
Ale więcej nie powiemy, ale to tak, że tak powiem, reżyser dał, nie wiem, czy w komiksie tak było, czy pozbawili go mocy, nie, nie czytałem komiksu, ale dali szansę ludziom, żeby mieli jakąś ten, okazję, okazję pokonać.
No. Ale ci ninja to kozaccy byli.
No, ninja byli kozaccy.
Ninja, jak to w tych opowieściach, oni, ale jak go zaczęli tym tam później strzelać z łuku, to nie, nie, to, to za dużo nie, ale jesteśmy, jesteśmy zadowoleni.
Eee. Fajny był hotel miłości.
I tak chyba pojedziemy, pojadę do Japonii.
Proszę sobie wybrać. <laughs> Bardzo, bardzo fajny pomysł.
E, bardzo fajny, tak. Pokój sadomaso albo pokój y, gier komputerowych by się przydał, albo...
Ale, naj, ale najbardziej mi się podobały, mówię, to jest jak Wolverine na przykład.
An?
Widać, że się wściekał na tej twarzy, mimo że nie, przeważnie nie w ukaz- uśmiechu, to wiesz, kiedy wykazuje taką wściekłość, kurczę, no.
Mm.
I wyciąga te szpony i zaraz zacznie się akcja, kurde. Fajnie to wyglądało.
No, y, co?
Podobał mi się tekst taki, tam nie będziemy spoiler, ale zabił kogoś i w tym momencie, kiedy go zabijał, who are you? A on wreszcie, I'm Wolverine, nie?
Ach, tak, wielki powrót.
Bo nie chciał, chciał się pozbyć tej ksywki Wolverina, ale w końcu nie, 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 da, nie da rady tego się pozbyć i...
Ej. Ano. A zaakceptował. Challenge accept.
Hua.
A, ale to, co mnie na przykład bardzo zirytowało, na samym początku są dialogi po japońsku i nie ma w ogóle napisów, jakichkolwiek, a potem już są. To znaczy na początku, ale na początku jak mówili po japońsku, to nie wiem, czy zauważyłeś, nie było w ogóle tłumaczenia.
Nie no, były napisy po polsku. A no czasami nie było, no bo stwierdzili, że powinniśmy wiedzieć, co to znaczy.
Hmm. Tak.
E, e, Gomenasai, seppuku, seppuku wiedzie.
Wakarimashita! Wakarimashita!
<laughs>
Tak. Gonisuke na Bosaka. Ha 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 ha.
Samarama.
No tak.
<laughs>
<laughs> A jedzie.
A, <laughs> a Gaijin to wiedziałem co to, bo Gaijin to w Tokyo Drift mówił, Gaj, Gaj, Gaijin to mówi się tak na obcy w Tokio.
Tak, a co to było? A, no widzisz.
I oni tam mówili na nie Gaijin, Gaijin, nie?
Gaijin, Gaijin.
Obcy, obcy. Gaijin. A swoją drogą tam grał aktor z nawet z Tokyo Drifta.
A, Gaijin. Który?
Ci co, ci, co oglądali Tokyo Drift, D K-a co grał, króla driftu.
Ach, no tak.
To on grał tego ministra sprawiedliwości.
Patrzcie. Minister Sprawiedliwości?
No tego, co z tymi y, prostytutkami.
Rostowskiego?
U.
Mm? U? Mm?
Nie wycinaj tego.
<laughs>
<laughs> mm.
Mm?
Ale podciągnęło. O, chyba się...
Mm?
Chyba się zapomnieliśmy.
Ach?
Ty włączyłeś stop?
Y nie.
Wiesz, no, to dalej patrzymy.
Patrzymy.
Ale ruszyła z kopyta. Widzieliście to? Sam z tyłu? O, z kopyta.
Mm, to odjechała taka bardzo ładna kobieta.
No wiele, widzę, że bardziej uzdolniona niż ta, co dzisiaj pod aquaparkiem, co cofała chyba dziesięć minut. <laughs>
A, to co ważne, ludzie chyba nie potrafią prowadzić, mimo że mają prawo jazdy. A to temat też kiedyś na inny ten.
Ale to, to na inny temat, no bo to to Wolverine. No ale co, no. Jedynie no, tylko mi przeszkadzało to, że tych mutantów nie było, tak?
Tak, nie było mu...
Jakoś mi zabrakło, no z przyzwyczajenia to jest chyba. Nie mówię, że to jest złe, tylko tak z przyzwyczajenia mi zabrakło tych mutantów.
No tak, a, a ludzie jednak są biedni.
Był tylko jeden mutant, Vi- Viper, jak on się nazywa? Viper się tam nazywa. Viper, tak? Ona się nazywała.
Viper?
Nie, nie kojarzę jej w ogóle jako postać X-Mena.
Ona?
Viper się...
Ale język miała długi. Ciekawe od czego?
To chyba źle, ale w filmie było to źle, że miała taki długi.
No w filmie tak, ale...
Jak widzicie, Arkowi nic nie przeszkadza.
<laughs>
<laughs> Coś, co jest związane z przyjemnością.
Oczywiście, że tak, no. Jeżeli coś jest przyjemne, to czemu ma przeszkadzać?
No, <laughs> no tak, krew jest.
Jest dużo?
Krew jest. Bałem się, że będzie film dla dzieci, ale jest krew, jest.
Jest.
Nawet sobie w sercu grzebie raz.
Operacja na otwartym sercu. Widziałem coś takiego kiedyś.
Była taka gra, że przytykałeś, taka planszowa i jak dotknąłeś serca, to piszczało pip.
A tak, i później był jeszcze z dentystami coś takiego.
To on by, to Wolverine by przegrał. <laughs>
No bo on tyle się tam namacał, co on się namaca, ale powiem, że aktorka jedna, no, Japonki są ładne.
No niektóre Japonki, chociaż ta jego, ta, jak ona się potem nazywała, ochroniarzem jego.
A no to taka...
No taka, taki, taki stożkowaty, stożkowatą twarz miała, no.
Ale pewnie znajdzie swoich zwolenników.
Ale, ale miła była, bo go chroniła, no.
Tak.
Każdy, kto chroni Wolverina, jest dobry.
I potrafi się posługiwać kijem. A to ważna od mopa.
Od mopa, od mopa. Czyli umie zmywać.
No. Inne rzeczy, jak ona tym kijem między paluszkami przewracała, to mnie się kojarzyło z czymś innym. Z rysunkiem. Nikt mi w to nie uwierzy.
Kurczę, to widzę, że ja jestem jakiś inny, bo ja oglądając film myślałem o filmie, a Arek myśli o czymś innym. I w tym momencie zauważyłem, że jak nam się film spodobał, to żartujemy, widzisz?
A, no jest, jest coś.
A w tych poprzednich dwóch recenzjach to... Mm...
Czyli kiedy nie żartujemy, to film się nie podoba i nie warto w ogóle na niego się... Ale na Wolverina warto.
Tak, jak za, na wejściu, na wejściu recenzji, jak zobaczycie nasze uśmiechnięte twarze, wiedzcie, że film był dobry.
Tak, bo tylko z tego powodu możemy mieć... Nie, nie, ekspedientka pani, która nam sprzedała bilet.
A tak, pozdrawiamy panią ekspedientkę, chociaż nie wiem jak masz na imię, ale byłaś bardzo miła i uprzejma.
Van... Tak. Z takim uśmiechem tam...
Masz z ładnym uśmiechem.
Mm, z tam...
Kontaktowa.
Ba bardzo, tak.
No, no. I a kurczę, miałem nadzieję, że będzie okulary nam podawać, ale no nic z tego, no.
Do kolejnej? No niestety, no nie można mieć wszystkiego, a mieliśmy od niej bilet.
A właśnie, film jest w trzy D.
I nie widać było tego trzy D osobiście.
No, pff, może gdzieś tam, kiedy zamknąłem oczy, kiedy mrugnąłem tego szybko, już może wtedy było.
Ale no nie widać było w trzy D. No jedynie może w tej scenie na po-, z pociągiem.
Tak.
Trochę było widać.
No, powiem, scena z pociągiem, no tak.
A była bardzo fajna. Ta, co w zwiastunach jest, scena z pociągiem, to jest bardzo, bardzo fajna i momentami <laughs> śmieszna.
Ba- i bardzo szybko. No.
A ty co, do dentysty się wybierasz, bo ciągle...
Bo się uśmiecham, bo ten mam...
<laughs> Arek sprawdza, czy ma czyste zęby, bo lustra w domu nie ma.
No, gdzieś trzeba, więc przed kamerą. Później sobie obejrzę, czy miałem czyste. <laughs>
<laughs> Arek, takie piksele, przez takie piksele nie zobaczysz.
No niestety, no ale nie można mieć wszystkiego.
Nie, ma, będziesz mieć takie czyste, jak Wolverine miał te kły z adamantium.
Po... Mm, mógłbym być z adamantium. Chciałbym być takim Wolverinem. O.
No taki, co się leczy, nie? A najlepiej to jego ciało byś chciał mieć, nie?
No. No po co mi jego ciało, żebym w szafie trzymał? <laughs>
<laughs> Na sobie!
No. Na, na mnie ciało jego? Nie.
Przygniótłby cię!
<laughs> Czyli co ja bym zrobił?
No, tak wygląda masywnie, że...
Mhm.
<laughs> No, to jest prawdziwy Wolverine.
Massive Satisfaction. Tak. Jesteśmy zadowoleni. Film naprawdę dobry, utrzymany w konwencji.
Taki, no, taki...
trzy D tylko było biedne. To, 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 to trzy D to takie lipne.
No, biedne było.
Ale...
No, ale biedne, no ale... A potem na, na samym początku, jak w tej studni leżał, jak on się podwieszał na tym.
Hmm.
Kurczę, taki ciężar.
No, no niestety nie ma lekko. Ale...
Umięśniony facet, umięśniony. I tak, no, mm, i tak na gejowszczyznę schodzimy.
Umyślnie.
No to zejdźmy może na jakieś aktorki ładne.
To nie.
A nie, ten Viper, Viper była nawet taka...
Nie wiem, ona tak momentami, ale jak miała kręcone włosy, to już nie wygląda tak korzystnie.
No właśnie, nie, ja też nie lubię kręconych włosów u kobiet. Kręcone włosy mają murzynki. Murzyn jak bambo w Afryce.
Znaczy nie, ale są kobiety, które mają ładne włosy i ładnie falują im w ogóle kręcone i
Ale nie to co proste, no.
są gusta i guściki, biusty i biuściki.
Pupy i pupeczki.
D- no. Laski i laseczki.
No, wiem, że to...
<laughs>
To, e, <laughs> no, laseczki. Dla dziadków. <laughs> Pupeczki. Ja wiem, że ty o tym myślałeś, tylko czekałeś, aż ja powiem.
Dobra. <laughs>
<laughs> No tak, to jest tak.
Dobra. Ja...
No, najlepszy, znaczy się, na, nie najlepszy film w Wolverine, bo były tylko dwa.
Na... No. Najlepszy z dwóch.
Znaczy, znaczy bardziej mi się podobał, jeśli o X-Menów, to ostatni X-Men, ba, o, ten, co to było? Pierwsza klasa? Co jak zaczynali na początku ten e, Magneton, to mi się bardziej podobał jednak, bo chyba może ze względu na to, że Michael Fassbender tam grał, lubię tego aktora bardzo.
First class. A no. Chyba to było. A nie Origin? Nie byli pierwsi?
Pierwsza klasa się nazywa.
A First, aha. No, aha, to...
Ale na pewno, no, pierwsza klasa. Nie, co to? Najpierw były trzy części X-Menów, potem Geneza, Wolverine, potem ta pierwsza klasa i teraz Wolverine.
Mhm. Mm.
I tak, ostatnia Geneza była słaba. Geneza, Geneza, pierwsza klasa, super. A Wolverine był po, bar, po prostu jak bardzo dobry, mocny.
Mhm. Tak. No.
Jeden z najlepszych X-Menów.
Jeden z najlepszych, jeśli...
I fajnie, że tak pokazują samego Wolverina, bo jednak Wolverine chyba najbardziej barwną postacią był z X-Menów.
Tak, zgadza się. On był najbardziej klimatyczną postacią. Jest nadal najbardziej klimatyczną postacią.
No i nadal jest i myślę, że jak będzie następny film, to nadal nią będzie.
Tak. I to chyba będzie taka główna z głównych postaci. Z głównych, głównych. Głównych postaci.
Ja zawsze lubiałem Wolverina. Nawet jak bajki jeszcze X-Menów oglądałem, zawsze Wolverina lubiłem.
Nie, on latał w takim pedalskim stroju.
Takim żółtym, czy żółto-czarnym, nie?
No. Mnie się Gambit podobał, ten co rzucał kartami. Ale mniej...
A, ten co był w Genezie.
<laughs> No, ale mniejsza, nie będziemy tutaj...
No ale co, no dla mnie to jest... Kurczę, jak, jaką to ocenę by wystawić?
No proszę, ja ci nie będę sugerował.
Dla mnie to jest... Ósemka. Bardzo mi się podoba.
osiem i pół ode mnie.
Bardzo mi się podobał. Nie, nie zauważyłem w nim żadnej wad. Nic mi nie przeszkadzało w tym filmie.
Może jedynie, że, że w, miał być w trzy D, a ja tego trzy D w ogóle zjebał.
Nic. Tak, no to jedynie, ale jeśli chodzi ze strony technicznej, aktorskiej i scenariusza, no nic mi nie przeszkadzało. Wszystko było tak... Wszystko było tak porządnie zrobione. Widać, że ktoś tego pilnował.
Mhm. No.
Tylko końcówka. Kon- no, za końcówkę to odejmę te dwa punkty, bo no jednak
Zobaczycie sami i ocenicie.
trochę była inna końcówka niż cały film.
Mhm. Taka...
Nie wiem, chcieli zaskoczyć chyba, myślę, widzów, ale no tak, trochę wyszły.
Albo nie mieli pomysłu, ale to skomentujecie może gdzieś tam.
Albo właśnie, albo... Albo właśnie nie mieli pomysłu. Nie wiem, jak w komiksie było, bo czytałem, że to jest na podstawie komiksu japońskiego, ale nie czytałem.
Może go w ogóle nie było, tylko był w Japonii. Może go nie widział inny.
Trzeba do Japonii jechać się spytać.
Tak, pojedziemy, zapytamy się.
I no jak do tego hotelu miłości. Kupimy gazetkę. Kupimy tego <laughs> komiksa i sobie przejrzymy. Co tam był? Jaskinia, pokój pielęgniarki, misja na Marsa. I ja bym...
Na Marsa.
Nie, ja bym wolał pokój pielęgniarki. Widziałeś, jaki na Marsa był taki twardy.
Ale pielęgniarka mi się kojarzy z lewatywą.
No to wie...
Ja nie chcę lewatywy. Nie miałem nigdy, ja nie chcę.
Do, potem mi, pot, potem, potem mi o tym powiesz, jakie to było mocne przeżycie.
Nie miałem i ja nie chcę mieć, a słyszałem, ja widziałem jak tam jakimś, o, w Akademii Policyjnej badali mu odbyt. Ręką, taka gruba pielęgniara przyszła.
No, proktolog chyba się nazywa taki człowiek, co bada odbyt, tak?
Nie wiem.
Proktolog? Ja mówię o proroku!
Mmm, Izajaszu.
<laughs> Nabuchodomozor. Nie, Nostrama! Nie, Nostradamus. Nabuchodomozor.
Co to za Nabuchodomozor?
Z Matrixa mi się to wzięło, to nazwa statku takiego. Kurde, ja nie widzisz, ja dużo z filmów mi to we łbie się kłębi i dziewczyny, i to się...
No. Właśnie.
<laughs> Arka głównie dziewczyny. <laughs> Pozdrawiamy dziewczyny.
Mm.
Arek, Arek!
<laughs>
Eee! No. To by było.
No to, to by było na tyle. osiem od Rafała, osiem i pół ode mnie.
Tak, mocne osiem i zapraszamy do kina.
Naprawdę zachęcamy. Warto.
Warto, warto.
Mhm. Czy może czy...
Coś ostatnio z filmy z superbohaterami z Marvela i D C, kurde, super wychodzą.
Tak, zgodzę się. To, to jest rzeczywiście...
Zobaczymy jak Thor, jaki Thor będzie.
Aha, Thor mroczny coś tam.
Druga część. Mroczne cienie czy coś tam, bo jedynka była średniawa.
Jedynka to nie wiem, ja to oglądałem na trzy razy na D V D.
No, taka średniawa. Mi nie przypadła zbytnio, ale no... Teraz jest taka moda, że dobre wychodzą te kurde komiksowe ten ekranizacje.
A no, zgadza się, zgadza. Ale zobaczymy, jak to będzie, nie?
No, więc zapraszamy do kina, lećcie, bo warto.
I
Jest, fab jest fabuła i są efekty, więc warto. Nie tylko efekty.
tak.
Jak jest fabuła, to się jeszcze lepiej.
Dla Wolverina, dla fabuły, dlatego żeby...
Dlatego wszystkiego, dla to jest po prostu bardzo dobrze dopięte na, osta na ostatni guzik.
Hmm. Dlatego, że Pacific Rim mógł was zawieść i...
O, Pacific Rim! Nie wymieniaj tego, to jest porażka.
A to sorry, nie będę wymieniał.
To jest porażka. O, Arek pokazuje. Dostał ocenę trzy ten film.
No ale Wolverine osiem i osiem i pół.
Tak, osiem.
Zapraszamy, zachęcamy i...
Zapraszamy, nie pożałujecie.
Tak.
Na naszą odpowiedzialność.
No, ale bilet, pieniędzy za bilety nie zwracamy.
Jak zwykle.
Jak, oczywiście, że tak, bo co przyjdą.
My możemy tylko przeprosić.
Tak, bo to...
Nie, nie będę przepraszał, bo film jest zajebisty.
Tak, nam się podobał, jak wam się nie podobał, to trudno. Jak wam się nie będzie podobał.
To w komentarzach usuniemy je potem.
No. No, więc tylko pozytywne, gdzieś tam skomentujcie.
No. No.
<laughs>
Tam na dole. Na pewno Adi skomentuje.
Nie ma tam na dole nic.
Zawsze pierwszy komentuje, co, co cieszy.
Oczywiście dziękujemy, pozdrawiam Adiego.
<laughs> Więc pozdrawiamy Adiego.
Akaf, pozdro.
A no. No to trzymajcie się i do następnej recenzji. Oby tak pozytywnej i optymistycznej jak ta dzisiaj.
<laughs> Oczywiście, chcieliśmy na Kikasa dwójkę, ale niestety...
No, chcieliśmy na Kikasa dwójkę i w sierpniu, ale niestety już nas nie będzie, więc...
Znaczy, nie będzie nas tymczasowo, powracamy.
No, wracamy, nie, nie cieszcie się zbytnio, <laughs> wracamy.
<laughs>
A może Reda dwójkę się skusimy.
O, może Reda dwójkę.
Na Reda dwójkę, bo na...
No to co, to się ma tyle.
No, no to trzymajcie się. Na razie, cześć.
Na razie, cześć.